Zostać masażystą, robić masaż twoim cyckom. Wymacałem już jednego, zaraz pora na drugiego, bo nie jestem tak okrutny, by ten drugi miał być smutny. I choć wiem, że ty nie umiesz tak do końca mnie zrozumieć, to ja nie mam cycków wcale, więc mi użycz swoją parę. Gdyby cycki mogły latać, to bym chciał się za nie złapać i odlecieć gdzieś w obłoki, z nimi zwiedzać świat szeroki. One lepsze są od wódki, bo czy wódka ma gdzieś sutki, i fajniejsze są od tego, co jest lepsze od wszystkiego. Gdybym stracił obie ręce, albo straciłbym, no nie wiem, coś więcej, mógłbym przy pomocy stóp macać cycki aż po grób.
Piękne, nie?
A jest coś, wolę cipę na przykład?
To jest taki... Nie, tylko cycki, ale stary, ten gość, nie, Szumański, on napisał tę piosenkę, to jest tak zajebisty gość, nie? To jest tak zajebisty gość, stary, kurde, że po prostu jestem jego fanem, nie?